Okej, wszystko załatwione, więc robimy poradnik. Siemanko widzowie, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Molokita i dzisiaj wam powiem, dzisiaj robię hot dogi. Robię, robię hot dogi. Robię, ale trochę dziwnie, bo robię w mikrofali, chociażby parówki. Ale kurde. Przeniesiemy się do kuchni. Jesteśmy i była! Mamy. Mamy tutaj bułki do hot dogów, na tyle mamy parówki, o, tutaj śniadania. E, więc to nasza kuchnia. Szymon gotuje! Molokita gotuje. Ale tu jest. Tam jest karma. Kurde, ciul widać. Ja nienawidzę tego zapachu. E, dobra. E... Ła. Mamy miskę, mega miskę. Ła. O, ła. I mam wlać do tego wodę i, i dać dwie parówki. Bo ja chcę dwie. Hot dog buns classic. Otworzymy sobie, jak będą się parówki robić. Tutaj mamy nasze parówki. Tarczyński. Parówki premium. Zostaw łapkę w górę i suba. Ja pierdolę. Nie wiem, czy to tak robić, czy inaczej. Szymon gotuje. Jak ja się zaraz rozgo... Ja, ja jestem chory psychicznie. Mi śmierdzi zwykła parówka. Ja muszę to tak. W ogóle bym w tej kuchni jebie. Molokita robi hot dogi. Dobra, kuźwa, Szymon, nie przesadzaj z tą wodą. Rachunki musisz zapłacić. Rachunki trzeba zapłacić. Jestem psycholem, uwierzcie mi, ja jestem psycholem. Widać to po piosenkach i filmach, że jestem psy. I na oto tej tacy będziemy składać sobie naszego hot doga. Tam widzicie, jest mikrofala. I Nie zwracajmy na te parówki uwagi. Nie no, teraz to wciul mało tej wody. Jak te parówki się tu nie zmieszczą? Za cholerę! Taka parówa do... To się zaciuli... Kurwa, zmieści cfelu. To się nie zrobi. Ja będę jadł zimne parówki w hot doga. Właśnie mam całą rękę mokrą. Przecież ta parówka mi się... O, dupa. Dzwonię do ma... Piszę do mamy, czy to tak ma wyglądać. Szymuś wraca. Mówię na kamerkę od razu, nie ma co się pierdzie. Czy to tak ma wyglądać? Parówka się jakoś idiotycznie zgina. Czy to ma tak wyglądać?
No.
Jak mi się góra parówki nie zrobi.
Do mikroweli?
No.
Co?
Dam to do mikrofali.
No to
Jednak dobrze. Tak. Tak. <laughs> Nie reagujcie na to. Ui. I na minuteczkę. My przygotujemy sobie inne rzeczy. Dużo ważniejsze rzeczy. Sosiwo jakieś. Do hot doga. Eee, jestem ślepy. Jestem ślepy. Nie. Ale to będzie bomba dobroci. O kuźwa. Plasterek sera sobie dodamy. Czym to to? Nie ma żadnego mniejszego noża.
Boję się. Ja się boję najbardziej, że ta parówka będzie lodowata. Jest gorąco! Pamiętajcie, dzieci, nie dotykajcie noży. Ja być, byłem idiotą, otworzyłem mamie kawę nożem i se przyciąłem palca. No i śladu nie ma. Takiego mamy taką bułę. Tylko z której strony mam to naciąć? Jeszcze rękę odetnę. Boję się. Zrobię to w bezpieczeństwie, żeby sobie nie przeciąć palca. Czekajcie, tu to robimy. Dam wam trochę na dół kamerę. O! Jak ja to źle kroję. Ja pierdzielę. Przeciąłem do końca. Na stówę? Teraz się ze mnie śmiejecie i mówicie, ale idiota, źle to totalnie robi, pajac. Domowy hot dog. Jak oni robią te hot dogi niektórzy? To ja serio jestem ciekaw. O, w dupę. Mamy naszą bułę. I tak. Ja to powinienem do końca zrobić! Jakim ja jestem pajacem! Idiotą! Ta parówa jest tak gorąca. Wklejam sobie końcówy tych parów. To, to tak idiotycznie brzmi. Wyglądam creepy z tym nożem trochę. A ile miałem... Eee, co ja... O fuj, to jest ocet. Ja pierdzielę. O, a! Nie, jeszcze nie, i to już mi starczy. I do tego cebulka prażona. Szymon kurwa gotuje normalnie, ale długi materiał. Dobra, i składamy naszego hot doga. Jeszcze na pół minuty to wrzucić trzeba. Nie wyjdzie.
Mamy ser. Mega ser. O kurde, poczekaj, to trzeba jakoś tu... Nie, ja to całe rozpierdzielę. Dobra, jakoś tak to zrobimy. Ale serowe to będzie też bardzo. O. Ja pierdzielę. Nie, tego sera nie daję tu. Właśnie, przez niego zniszczyłem całą bułę. Cała buła jest zniszczona. Całą bułę spieprzyłem. Dobra, dam jedną połóweczkę. Kawałek taki, o, dla smaku. Do środka paruwa. Poczekaj, ty, to mo- nawet może wyjść, poczekaj. Chwila, paruwa. Eee, sosiwo. Nie wiem, czemu hamburgerowy wziąłem tu w ogóle. Dajcie znać, z jakimi sosami wy, wy jedziecie, wy jecie hot dogi. Ja ile jecie. Kurwa, ja to nie... Nie! No kurwa, top dzień! Dobra, zrobimy to pre, pro, profesjonalnie. No przecież mi się cały hot dog roz... Sucho w ryjcu nie może być. Kurde, chwila. Mamy hot dog. I znowu! Tego wiadomo trochę. Nie wiem, czy dobrze to zrobiłam, robiąc nad kranem. Pyk, sosiwo. I cebulka prażona. Gdzie ja? Jestem ślepy. Smażona. I to teraz sobie posypujemy. Al dente. Ale szczęście, że to w ogóle robię nad... Paruwa by była dziwna, jakbym jeszcze tego nie podgrzewał. Potrzebuję talerz. I sam se muszę radzić w tej kuchni. Kurwa, rodzice w pracy, no. Szkoda mi tego hot doga, bo zrobiłem to tragicznie. Dobra, ale może sobie jeszcze drugiego zjem. Ile kuźwa sprzątania. Zaraz zrobimy test smaku. Nie, rozpieprza się cały. Pomocy! Pomocy! Proszę cię, nie zniszcz się. O, w dupę. To po...
Ja się boję. Tak się boję. Ty, jak ten hot dog mi się rozwali za Chiny lodowe. Kurde, gdzie dać ten ser? Tu dam go. Ja pierdzielę. Co ja... Pierdzielę, to co ja tu zrobiłem? Nic, nie. Okej. Nie popatrz się. Totalnie się to rozpie... Mnie zaraz furia weźmie. Ten hot dog w ogóle mi nie wychodzi. Cenię go dwa na dziesięć przecież. To jest niemożliwe, że, ja go, że on będzie dobry. To jest po prostu niemożliwe. Nie. Co? Nie, właśnie zepsułem sobie bułkę. I mi się rozwala. Nie ciąłem. Dobra, nieważne, dobra, cicho. Może się, się udało. Sera sobie nawet dodałem. Pa. Mogło to wyjść. Roztopił się. Cebulki to nie widzę w ogóle. Al dente. Al dente. Jestem psycholem. Dobra. Napiszcie w komentarzu, czy byście zjedli takiego hot doga. Ojeju. Ile tu ja mam sprzątania? Ja sobie drugiego zrobię. Poczekajcie, tą miskę sobie oddam tu. I biorę kamerę. Później biorę hot doga. Albo nie, najpierw hot doga. Poczekajcie dziesięć sekund. Wiem, że to na dziesięć sekund. Nieważne. Telefonik oczywiście. Kamera, zmieść się, proszę. Wiem, że ten talerz ogromny. Dobra, mamy naszego hot doga. Tak on wygląda. Ja go radzę. Ja nikt by tak samo jego nie zrobił. Nikt by się nie trzymał. Uwielbiam cebulkę.
Dobra, test. Nie, z drugiej strony. Sama sucha było. Poczekaj. Sosy. Sorry, że mlaszcza. Jest dobrze. siedem na dziesięć. Wiadomo, od rodziców lepszy, ale ten też nie jest najgorszy. Ta jem i od razu przychodzi. Na razie. Smacznego, jeśli coś jecie.